Szybciej na serwer G T R P pięć. Zatrzymali mnie na komendzie. Zabrali mi pieniądze, pół miliarda euro i pół miliarda dolarów. I ten policjant strzelał do mnie jeszcze. Jak byłem w celi. Zbieraj chłopaków i jak najszybciej, przyjeżdżajcie jak najszybciej, lejemy kurwy jebane policyjne. Jestem za celi zamknięty, lejcie kurwy, przyjeżdżaj na komendę, napierdajcie, strzelajcie do kurwy jebane, do kurew. Te kurwy mnie jebane zatrzymały, te kurwy pierdolone. Policyjne. Po prostu będę ich blokował za chamstwo, no nie? Za takie zachowanie trzeba blokować. Ale mam przykurwione, jak wejdą na ten serwer, ale będą go jebać dupsko, tego skurwiela. Za to.
Kończ, to jest tylko gra.
Ale będą go jebać za to, za to, co zrobił. Ukradł mi te pieniądze, ukradł pistolet, ale będzie dymany. Jebać, jebać, jebać.
Kończ!
No bo co już się denerwuję, bo już mnie wkurwia ta policja.
To jest gra tylko.
Ja nie daruję typowi za to, co zrobił. Nie daruję typowi. Good, good!
Robert Łajcher, pozdrowisz miejscowość Jedynki Górne dwa złote.
Nie, dzięki, nie pozdrowię. Ale dzięki za pieniążka, mordo. Dziękuję za pieniążka. Żółwik, piąteczka i łokieta. Żółwik, piąteczka i łokieta.